Yo! Witam Was serdecznie w bardzo radosnym dla mnie dniu. Słuchajcie, dzisiaj spełnia się, realizuje się jedno z moich marzeń, a mianowicie zapowiadana szumnie już jakiś czas temu jednostka pływająca. <laughs> Przybyła do mnie jednostka pływająca. Dzisiaj zrobimy sobie taki unboxing tego, co przyszło, a pływanie już niebawem. Już niebawem. Idziemy zobaczyć. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Letyshops. Letyshops to jest system cashbackowy, dzięki któremu odzyskujecie część kasy, którą wydaliście na zakupy w internecie. Allegro, AliExpress, Booking, RTV, AGD, MediaMarkt, gdziekolwiek kupujecie online, możecie odzyskać część pieniędzy. Działa to na bardzo prostej zasadzie, automatycznie. Rejestrujecie się, macie specjalną wtyczkę, którą możecie zainstalować do waszej przeglądarki, która powiadomi was o czekającym cashbacku. W prawym górnym rogu ona teraz zaczyna wam migać. Wtedy wiecie, że macie dostępny cashback, wystarczy tylko kliknąć aktywuj i koniec. Wszystko dzieje się automatycznie. Kupujecie, prowizja wpada do was do kieszeni, którą możecie bezpośrednio wypłacić sobie na swoje konto bankowe bez najmniejszego problemu. Jak to działa? Bardzo prosto. Letyshops dostaje prowizję od sprzedaży, od przekierowania was na daną stronę poprzez właśnie korzystanie z Letyshops i dzieli się połową tej prowizji z wami. Czyli to po prostu jest wasz cashback. Link do rejestracji oraz film prezentujący szerzej program Letyshops znajdziecie w opisie tego filmu. Tada! Już pewnie widzicie, co to jest. Tak, jest to kajak. Kajak kupiłem w firmie kajaki.pl i nie jest to żadna reklama. Kano kajaki, dokładnie. Nie jest to żadna reklama. Kupiłem to prywatnie, aby spełnić swe marzenie. Dobra, unboxujemy to, bo jestem podjarany jak małolat. Ale się zmęczyłem. Tada! Zobaczcie, jaki on jest kurde lekki. Mogę go wziąć, unieść. Tak, jak widzicie, jego niezwykłość polega na tym, że on jest składany z trzech części, słuchajcie. Jedna na takie, o, jeszcze nie, o, to jest blokada, widzę. Na takie dzynkse, cyk. Patrzcie, to blokada jest, że się nie odepnie wam. Cyk i już. Druga część, trzecia część. A po co to? Po to, że będę mógł zmieścić do busa, do środka. Złożę w częściach, wsadzę do busa i jest elegancko. Powiecie po co? Można kupić bagażnik dachowy, relingi i taki cały wrzucać na górę. No można. Wszystko można, tylko pamiętajcie, że ja na swoich wyjazdach jeżdżę też z rowerem. Także zmieszczę i rower składany elektryczny, i kajak we wnętrzu, i będę mógł jeździć i rowerem. Wtedy zostawiam sobie kajak wewnątrz, nie na górze, gdzie to jest apetyczny kąsek dla złodzieja. Wiecie, bo ja staję w różnych miejscach, w najróżniejszych miejscach. Także wolę, żeby to było w środku, a jak popłynę sobie kajaczkiem, to rower też z kolei jest w środku. Też bezpieczniej. Także takie coś, patrzcie. Teraz tak. Tutaj jest zamykany schowek. Na całość, słuchajcie, zobaczcie, duży taki wodoodporny, zabezpieczony taką lineczką.
O. I z drugiej strony jest to samo. To jest troszeczkę większy otworek, owalny taki. O, o, cyk, fuch. I tutaj słuchajcie, jeszcze on ma ster. On ma ster. Nie wiem, jak ten ster działa, jak się nim steruje, ale jakoś tam tu się ponoć jakiś system linek jest, widzę. O. No, kajak ze sterem, słuchajcie. Zakładamy. Jakoś to działa. No ale to później skminimy, o co chodzi. To już na wodzie. Jak to się zamyka? Aha, bo tam linka przeszkadza trochę. A, cyk, fuch, tutaj jakaś rączka jest zapewne do przenoszenia. Takie mam wrażenie. Tu jakieś, nie wiem co to jest. W każdym razie tu jest linka do sterowania. Tu. I tam jest system. A, zobaczcie. Patrzcie na to. Zapomniałem wam powiedzieć. System sterowania pedałami. Widzicie? Tu jakieś coś jest. Nie wiem co to jest. Trzeba będzie instrukcji poczytać. Kurde, cholera wie. Z jednej strony i z drugiej też to jest. No nie mam pojęcia, o co chodzi. W każdym razie... Aha, dobra. Patrzcie, blokada jest, widzicie? Kiedy to nie działa, albo działa. Pyk. Już sobie coś tam działamy. A, dobre, dobre. Dobra, no sprawdzimy to na wodzie, oczywiście. Jestem patek podjarany, słuchajcie, jak małe dziecko. Aż się oplułem. No tu jest siateczka. Co można jakieś pierdoły tam powsadzać. Kolejna rączka. O, do przenoszenia. No. Tu jest też duża rączka. Taka porządna. No jest polietylenowy. Marcin, zmieścisz się tam? Pewnie, że się zmieszczę. Jeszcze wam pokażę akcesoria dodatkowe. Kamizeleczka, oczywiście ratunkowa. Sprawdźmy ją. Kurde, jakieś papiery lecą. Instrukcje, kto by tam czytał. Kupiłem sobie taką pod kolor, żeby było, widać, widzicie? Zależało mi na tym, żeby była kieszonka, bo to wiecie, jakiś klucz od samochodu albo coś tu trzeba schować. I jest. No i takie coś na plecy. Mam nadzieję, że będzie wygodna. Na wewnątrz coś jest, jakaś kieszeń? Nie, nie ma. Tu jakaś kartka jest. No bo odetniemy, instrukcja obsługi. O, takie coś. No i rzecz jasna. Wioseła, nie? Wioseła, nie wziąłem na razie takie zwykłe. Że tak powiem, można powiedzieć najtańsze. Ty, no patrzcie. Nawet mi przysłali pod kolor, czerwone. <laughs> A nie chciałem czerwonych, znaczy na zdjęciach były czarne, nie? Są to wiosła składane. Te folie tak wkurzają. Także plus dla firmy, że przysłali mi pod kolor wiosełka. I teraz tak, składamy sobie po prostu.
O! Luks. Patrzcie, ograniczniki. Ja strasznie lubię. Ograniczniki można przesunąć. Kurde, no zarąbista rzecz. O, francuskie. Tak? Dobrze mówię? Francuskie wiosła. 2,20. No kurde. Czekajcie. Dobra, pany i panewki. Zobaczmy, czy Marcel tam wejdzie. O, to żeby pieprzyć. Kurde, no jakby na miarę szyty. Na miarę szyty. Patrzcie na to. <laughs> Nie wiem, czy to się trzyma tak, czy tak, to chyba nie ma znaczenia. Ale idealnie są ten. Tak. I tak, jak zakręcacie, one są fajnie tak wygięte. No nie, bo tutaj można sobie... Tu patrzcie, jest regulacja. Są otworki, są można kąty, tak żeby wyrównać. O, teraz jest dobrze. Ciach, ciach, no i będę pływał. No i tak to właśnie wygląda spełnianie marzeń. To było moim marzeniem od jakiegoś czasu. Koszt, no sam kajak zapłaciłem chyba 3200 albo 3300, już teraz nie pamiętam. Plus te podzespoły, wszystkie pierdoły, transport, <clears throat> kamizelka chyba 200 parę złotych. To było najtańsze, 150 złotych. Z transportem 3900 zapłaciłem i marzenie spełnione. I to jeszcze jakie, bo ja się, wiecie, czym wzbraniałem? Nie chciałem kupić kajaka z tego względu, żeby gabarytowo mi nie pasowało do samochodu, właśnie na górze go wozić, ciężkie, mówię, jak to wrzucę samemu. I nie pomyślałem, że są kajaki modułowe, tak jak to. To jest kajak modułowy. Zarąbista rzecz, słuchajcie. No jak na mnie szyty, idealnie, dużo miejsca, nogi się mieszczą elegancko. Jeszcze wam tylko ster pokażę na sam koniec, słuchajcie. Tu się go wkłada tylko tak o, z góry, taki widzicie, o. Cyk, fuch, zabezpiecza gównem takim. Tutaj mamy podnoszenie steru. O, zobaczcie. Tu jak pociągnę, to on się albo kładzie, albo o, ma swoje miejsce. Teraz uniesiemy go trochę, żeby było. Tu jest taka blokadka. O. I patrzcie, teraz nacisnę prawy pedał. Widzicie, jak się odchyla ster? Teraz lewy.
Cyk, fuch, elegancko. Wszystko oczywiście do dopracowania. Tam są takie naciągi linek bardzo proste. I teraz tak, do transportu po prostu zwijamy to pyk. On się tu kładzie. Czekajcie tutaj. I tutaj mamy taką o gumkę. I do transportu jest zabezpieczony. Może ster nie jest potrzebny w kajaku. Nie wiem, czy będę go używał. Na pewno na początku tak, żeby sprawdzić. No ale potem zobaczymy. Samo składanie, rozkładanie pokażę Wam, jak już będziemy przy jeziorze. Zaczepów jest 6 na każdą sekcję. Raz, dwa, trzy u góry, 3 pod spodem. Także zobaczycie w terenie, jak to wygląda.